Dzień drugi typera sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego dwudziestego szóstego, pora na Francję. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie ponownie na kanale Learn Football. Wczoraj typowałem tutaj dla Was Ekstraklasę, więc dziś pora na Ligę. Pamiętajcie, żeby na dole w komentarzach zostawiać Wasze typy. No i lecimy. Ostatnie, osiemnaste miejsce we Francji ja przypisałem mistrzowi Ligue dwa Lorient. Nie do końca rozumiem transfery klubu, które na papierze bardzo niewiele wnoszą, a powinny być to jednak wzmocnienia na poziomie, jeśli myślą o utrzymaniu. Tymczasem oni absolutnie nikim nie zastąpili ogromnej wyrwy, jaka pojawiła się po odejściu Juniora Kroupiego. Przedostatnie Angers, które również w tym okienku bardzo negatywnie mnie zaskoczyło. W zeszłym roku biło się o utrzymanie i też powinno się wzmacniać. Tymczasem przez dwa miesiące dokonali dwóch transferów, z których możliwe, że żaden nie trafi na stałe do wyjściowego składu, a na dodatek stracili paru skutecznych, kluczowych zawodników. Na miejscu szesnastym barażowym umieściłem Le Havre, które rok temu zajęło miejsce wyżej. Oni także niczym nie zachwycili mnie, jeśli chodzi o nowe twarze, choć tutaj przynajmniej widać, że są to wzmocnienia pierwszej jedenastki. Ja jednak w ekipie Didiera Digara nie wypatruję cudów. Walka o utrzymanie więcej niż pewna. Tuż nad nimi stawiam Auxerre, dla którego będzie to drugi z rzędu sezon w Ligę, na pewno trudniejszy. Trudniejszy, bo z zespołu odeszło sporo ważnych zawodników, zwłaszcza najlepszy strzelec Perrin. Czy mają wystarczający zespół, by się utrzymać? Raczej tak. Czy im się to uda? Przekonamy się w maju. Nad nimi drugi z Beniaminków Metz. W zeszłym roku trzecie miejsce w drugiej lidze i awans po barażu. W tym roku dla mnie są wielką niewiadomą. Albo przegrają z Kretesem, jak to na ten moment wygląda w lidze, albo z drobnymi nerwami, ale uda im się pozostać w najwyższej klasie rozgrywkowej. Niemniej transfery na plus. Trzynaste miejsce wręczam Toulouse. Rok temu zajęli wysokie dziesiąte miejsce, ale nie chce mi się wierzyć, by zespół, który jak dla mnie ma bardzo wąską kadrę, którą zapchał młodzieżowcami i może liczyć na poprawę rezultatu. Nowi zawodnicy mnie nie przekonują, a odejścia z zespołu były dość poważne. Trenera Martineza czeka sezon pełen pracy. Najwyżej z Beniaminków na dwunastym miejscu Paris F C. Druga ekipa z Paryża w Ligę, można powiedzieć wreszcie. Nawet jeśli mocno odstają od P S G, to będzie miło, że ten dominator nie będzie jedyną ekipą z Paryżem w nazwie. A pozyskali naprawdę klasowych i doświadczonych graczy. Trapp, Ikoné, Simon i inni na pewno są w stanie ich utrzymać. Jedenaste miejsce to Stade Brest. Odeszło aż sześciu piłkarzy, którzy w zeszłym sezonie zagrali ponad tysiąc pięćset minut, co wraz z Lyonem jest najgorszym wynikiem w tej lidze. I niestety nie uzupełnili składu piłkarzami o podobnej lub lepszej klasie. Tak mówię też o naszym bramkarzu Radosławie Majeckim, który już w nowych barwach zdążył wylecieć z boiska.
Trzynaste miejsce w zeszłym sezonie, u mnie dziesiąte miejsce w obecnym, Nantes. Mimo że rok temu typowałem ich do baraży o utrzymanie, trochę zmieniłem na ich temat zdanie. Zespół potrafi walczyć i ma w kadrze mocnych zawodników. Nawet odejście tak ważnych graczy jak Pallois, Simon, Kiriveja czy Augusto powinni być w stanie ogarnąć. W połowie stawki u mnie Strasburg. Pomimo siódmego miejsca rok temu i tendencji wyraźnie zwyżkowej, zespół ten w tym roku będzie musiał sobie radzić z faktem, że zagra w europejskich pucharach oraz z tym, że spora część ich najlepszych zawodników wpada tam tylko na rok na wypożyczenie z Chelsea. Brak stabilizacji odbije się na wynikach. Ósme miejsce to u mnie Nicea. Bardzo dobry zeszły sezon zakończony na czwartym miejscu. W tym roku nie wróżę im powtórki z rozrywki. Przede wszystkim ze względu na osłabienia. Odszedł podstawowy bramkarz, nasz Marcin Bułka, ważna postać Rosario w środku pola oraz najlepszy snajper Guessand. Absolutnie żadne nazwisko, które przybyło ich zastąpić, nie daje mi nadziei na utrzymanie formy. Nad nimi postawiłem na Lens. Również nie najgorszy sezon rok temu, ale tutaj dużo bardziej podobają mi się nowe twarze. Edouard dostanie szansę na odbudowę po nieudanej za bardzo przygodzie w Crystal Palace. Thauvin już zaczął strzelać, a dopiero powrócił do rodzimej ligi. Jest potencjał, choć odeszli Samba i Medina, ważne elementy zespołu. Na szóstym miejscu może zaskoczenie Rennes, które w poprzednim sezonie było dopiero dwunaste. No i będą mieli od początku problemy. Z klubu odszedł super snajper Kalimuendo, pomocnik Matusiwa oraz obrońcy Truffert i Assignon. Im przynajmniej zastępstwa udało się w miarę dobre znaleźć. Moim zdaniem wrócą do czołówki, bo odpoczywają od rozgrywek europejskich. Na piątym miejscu Lille, choć zastanawiałem się, czy nie powinni być niżej. Ekipę Bruno Genesio opuścili podstawowy bramkarz Chevalier, szef obrony Diakite, najlepszy od lat strzelec David oraz parę innych ważnych ogniw. A oni, zamiast wykorzystać te pieniądze na nowych zawodników, chcą oprzeć swoją siłę na trzydziestoośmioletnim Olivierze Giroud. Pomimo ogromnych problemów i bycia blisko karnej degradacji, na czwartym miejscu stawiam Lyon. Początek sezonu pokazał, że nawet odejście gwiazd jak Lacazette czy Cherki nie oznacza, że zespół przestanie dobrze grać. Są w czołówce i myślę, że tym razem w niej pozostaną, choć nowe twarze przynajmniej mi na ten moment nie imponują. Trzecie miejsce na podium dla Monaco. Dość nietypowe i dziwne wydało mi się to okno transferowe w Monaco. Trener Hütter młodych, rozwijających się zawodników zastąpił ogromem doświadczenia, a wręcz wiekowymi piłkarzami, co często w tym klubie się nie zdarza. Ciekawe, czy odbudują się w tym zespole Ansu Fati i Paul Pogba. Wicemistrzem, jak się łatwo domyślić, zostanie moim zdaniem Marsylia, podobnie jak rok temu. Ze wszystkich zespołów mieli chyba najmocniejsze okienko, zwłaszcza zaskoczyła mnie ich aktywność w ostatnich dniach, gdy ściągali między innymi Emersona czy Pavarda. Trener De Zerbi jedyne, z czym musi sobie poradzić, to strata Adriena Rabiot.
No i mistrzem, jakie to nudne, P S G. Ta drużyna jest za dobra, poza zasięgiem innych zespołów w Ligue jeden. Luis Enrique poukładał ją tak, że teraz szklane drewno z Barcelony jest jednym z głównych kandydatów do zdobycia złotej piłki. Jestem ciekaw, jak im wyjdzie zamiana Donnarummy na Chevaliera i wstawienie do podstawowego składu Ilii Zabarnego. To była Francja, a Wy w komentarzach na dole piszcie, jakie są Wasze typy. Zostawiajcie też łapki w górę i subskrypcje. Na dziś ode mnie to wszystko. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.